Wszystkich bardzo serdecznie. Mamy tutaj C-klasę z moim ulubionym silnikiem 271 Kompresor. Samochód już niestety nie odpala. Pokażę Wam taki filmik jeszcze wcześniej, bo znaczy wcześniej, zaraz Wam taki filmik wrzucę, ponieważ klient, który do mnie miał zamiar się wybrać, nagrał sobie filmik, co się działo. Z tego, co tam pamiętam, silnik nie chciał, znaczy chodził jakoś nierówno, coś zaczynał kopcić dziwnie. Później za drugim podejściem już samochód nie chciał zapalić. Samochód do mnie przyjechał na lawecie. Tak jak stoi, tak go odebrałem. Zobaczymy, co tutaj nas zastanie. Prawdopodobnie tutaj przeskoczył rozrząd. To się dowiemy, będę zaraz analizował. Zobaczymy, co nas tutaj spotka. Otworzyłem sobie maskę, powiem Wam, że jest bardzo fajnie. Kurde, bardzo ładne auto, zadbane. Wszystko tu jest po prostu wypastowane. Lubię taką robotę. <laughs> Od razu Wam powiem. Zawsze się lepiej robi, jak jest czysto pod maską, niż taki gnój, wszystko olane. Zbiorniczek czyściutki. Naprawdę auto zadbane jest na zewnątrz, jak również w środku pod silnikiem. Bardzo mi się to podoba. I tak wiem, że też będziecie drwić z tego, tam na tych komentarzach mówicie, że jak pokazuję przebiegi, że to przebiegi są jakieś kręcone, że to na pewno auto tyle nie ma. No ale też zadajcie pytanie, jakie auto miało przebieg, no nie jestem w stanie inaczej zobaczyć, przecież nie będę dochodził, jaki jest tego przebieg, no zobaczę na zegary i tyle, nie? Więc widzicie, jaki jest przebieg tego samochodu. Magiczne 200 tysięcy, no ja wiem, że wszystkie samochody mają 200 tysięcy, no bo inaczej takie auto jest niesprzedawalne, nie? Jak ma powyżej 200 tysięcy, no to nikt nie chce tego kupić, to już od razu złom, dziadostwo i nie nadaje się to do dalszej eksploatacji. Prawda, rzeczywiście może być taka, że auto mają po pół miliona i dalej jeżdżą, tylko przekręci się je na 200 tysięcy, czy jeszcze nawet poniżej i nagle auto nadaje się do jazdy. No ale tu już, tak jak mówię, nie będę wnikał w to. Z takich pierwszych oględzin tutaj, no to mamy przepływkę Hela. Ktoś tu zmienił, może odma jest strzelona pod spodem. Jakieś błędy wyskakiwały przepływomierza, może dlatego. Tu brakuje takiej śrubeczki do przykręcenia w to miejsce. Aha, dlatego, że jest to po prostu złamane. Nie ma do czego przykręcić. Co tam jeszcze widzimy? Nie widzimy, że nie ma koreczka tutaj do klimatyzacji przyłączu jednego. Z takich pierwszych tutaj rzutów, oprócz tego, że auto jest bardzo fajnie wyczyszczone, ładne i w ogóle, no to tak sprawa wygląda. Tutaj widzimy Tą podstawę taką dosyć czystą. No ogólnie wszystko w porządku. Zaczynamy to rozbierać. A właśnie, Wam jeszcze powiem, że po podpięciu do komputera potwierdziło się, że tutaj rozrządem jest coś nie tak, bo jest błędy, są przestawienia wałków rozrządu. Hala oczywiście. Czujników Hala. Więc no, mamy tutaj do czynienia, nie ma co tutaj się rozczulać, patrzeć, diagnozować jakieś ciśnienie paliwa, to tamto, po prostu to auto nie odpala, bo przeskoczył tutaj rozrząd. I teraz tak, właściciel tego samochodu jest bardzo, chciałby w ogóle, no i pewnie każdy, chciałby, żeby skończyło się to tylko wymianą rozrządu, ustawieniem na znaki wszystkiego i powinno to hulać. No ale to jest już loteria, więc może być już pokrzywione, mogą być zawory. Zobaczymy, czy dobrze mówię, bo ja tutaj zrobimy takie zakłady i ja się tutaj bym mógł założyć, że to powinno chodzić, ponieważ silnik z filmików nagranych wynika, że jeszcze pracował w momencie, kiedy już nierówno chodził, ale jeszcze pracował, czyli kompresja musiała być na cylindrach, bo jeszcze chodził sobie. Zgasił, już nie mógł zapalić, to znaczy, że wiadomo, jak silnik jest rozpędzony i na wysokich, na jakichś tam obrotach, no to łatwiej mu zrobić tą kompresję. No po zgaszeniu już tej kompresji nie mógł zbudować, no bo nie wkręca się na rozruszniku na taką prędkość obrotową. Więc jest tu nadzieja, że do zaworów pokrzywienia nie doszło. Tak ja chcę, tak chce też i klient. Ale jak wyjdzie, no to dowiemy się w następnym ujęciu, w następnej scence, jak już będę miał nieco rozebrane. Dobrze się tutaj z nikim nie założyłem, bo bym stracił wszystkie pieniądze. Ech, kurde, słaba sprawa. Tam mamy założony klucz na wale. No i tak, tutaj mamy znaczek w tym miejscu. No to też powinno być po drugiej stronie, niestety go nie ma, ale co mnie martwi? Martwi mnie taka sprawa tutaj, co Wam pokażę. Pokręcimy silnikiem w drugą stronę, kręci się troszkę. No i teraz słyszycie grzechotkę, nie? Kręcę i koniec. Koniec. Troszkę do tyłu i koniec. No niestety tym silnikiem już nie zakręcimy. Stoi na dębowo. No to znaczy, że w tej obecnej chwili niestety zawory ssące opierają nam się o no tłoki. No to co? No to zrzucamy wałki bez tutaj owijania w bawełnę. Kurde blade, niedobrze. Ściągamy wałki i zobaczymy, czy dmucha w kolektor ssący. No ale nie wygląda to już tak dobrze jak przed chwilą.
Głównym tutaj winowajcą tego tutaj zajścia jest łańcuch. Jak widzicie, dość jest luźny. Można sobie go spokojnie, o, no już teraz rozrząd nawet przeskoczył. Mocniej pociągłem i jeszcze wałek w kolejną stronę przeskoczył. Ten ślizg tu już jest złamany. Już sobie go można po prostu tak wyciągnąć bez niczego. Nie ma już tej płetwy. On sobie po prostu tutaj tak pewnie uderzał. No, oto i sobie spadł. Że spadł, się złamał. Koła, jak widać, są w takowym średnim stanie. Szczególnie koło ssące. Kurde, szkoda. Szkoda wielka. Fajny samochód. Tu jeszcze jest ten 2008 rok. Skrzynia biegów siódemka. Fajnie zadbana C-klasa. Bardzo fajny samochód. Mam jeszcze w głębi serca, powiem wam, taką ostatnią nadzieję, że coś z tego będzie, ale już tak niewielką. Jeszcze sobie dooglądałem ten filmik wcześniejszy, bo powiem wam szczerze, sobie go tylko tak odpaliłem, zajęty dosyć byłem, tak tylko odpaliłem sobie mniej więcej na szybkiego, żeby zobaczyć, co tam mi klient wysłał. No ale teraz sobie w ciszy i w spokoju odsłuchałem jeszcze raz ten filmik, ten ostatni szczególnie z próbą tego kręcenia. Dosyć długo kręcił sobie klient tym samochodem. No i słychać w tym kręceniu, no niestety stuki. To był zawór o tłok, więc no nic, nie dowiem się, jak nie sprawdzę tutaj szczelności zaworów. No i zobaczymy sobie tak na szybkiego tutaj szczelność na cylindrach. Wiadomo, że jakimś profesjonalnym urządzeniem to można podpiąć i zostawić na barometr, nabić ciśnienie, patrzeć z ubiegiem czasu, jak to mniej więcej schodzi. No ale tutaj mamy sprawę dość oczywistą. Nawet taki worek taki położę, taką folijkę deal paczek <laughs> z tego, z jakiejś części. No i dmuchnę tutaj, widzicie, dmucham w pierwszy cylinder, a rusza folijkę na czwartym, na trzecim, na drugim. Oczywiście tak na zwilżonej ręce to jest wyczuwalne bardzo, że dmucha, także tutaj niestety nie będzie sukcesu. Co tu jeszcze widzimy, to jest następna sprawa po tym, że po pierwsze silnik się blokował, po drugie nam tutaj dmucha, a wcześniej w trakcie rozbiórki tutaj moim oczom ukazał się taki obraz.
Widzicie? Tak dostał strzała w zawór, że aż pękła tutaj roleczka. Jedynym tutaj plusem, który można zaobserwować, to jest to, że ta roleczka nie rozpadła się na części pierwsze i nie wypadły te kawałki tej rolki do kanałów olejowych, bo jak wiecie z mojego jednych z pierwszych filmów, gdzie robiłem pompę olejową, tam te wszystkie wałki przechodzą średnicą, są idealne do sitka smoka olejowego, także już by sobie zassała te wałeczki do pompy olejowej i byłoby już całkowicie posprzątane. Także zabieramy się za ściąganie głowicy i no i chyba w zasadzie tyle. Oczywiście tu też będą musiały być wymienione wszystkie te krzyweczki, te dźwigienki na tym rzędzie zaworów ssących. Oczywiście rozrządzik, wszystko po kolei. Jeszcze czeka mnie rozmowa tutaj z klientem, ponieważ no miał nadzieję, że to będzie tego happy end. Niestety trzeba tutaj ściągać głowicę. No jeszcze na koniec Wam pokażę, jak wygląda głowica od spodu, jak będą wyglądały tłoki. To się musi wszystko zaraz okazać. Zdjąłem głowicę. No i mamy już obraz tutaj tłoków. Przynajmniej. No i nie ma tutaj tragedii. Tłoki sobie przeżyły to zderzenie. Delikatne odbicia zaworów na tłoczku. Czyli tu będzie w miarę w porządku. Co do głowicy, no to zaświecimy sobie tutaj. Czekaj, żeby nie świecić. O, widzicie? Jak światełko idzie przez zawór ssący. Tu mamy światełko, tu mamy takie trochę mniejsze. Tu takie dosyć spore. Tu też widać. Gdzie? Świecę, nie świecę, świecę, nie świecę. Tutaj też mamy światełko, no i tutaj tak samo. Także tak jak mówiłem, wszystkie zawory ssące dostały od tłoka. Jeszcze uszczelka pod głowicą. No nic. Sądzę, że to będzie na tyle dzisiaj. Głowica trafia do splanowania, do zrobienia zaworów i wszystkich elementów, które są do tego potrzebne.
No i będziemy składać silnik. I powinno być już wszystko dobrze. Czyli tak, finał tej operacji będzie wyglądał następująco. Do wymiany oczywiście łańcuch z napinaczem ślizgami. Do wymiany będzie to oczywiście uszczelka pod głowicy i wszystkie uszczelnienia towarzyszące tej tutaj operacji. Siądzie tutaj 8 popychaczy, tych takich popychaczy, krzywek, dźwigienek zaworowych. Głowica zrobiona będzie. No i powinno to wszystko hulać. Także życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć, cześć.